Jutro z samego rana wyjeżdżamy. Każdy z nas od czasu do czasu potrzebuje wcisnąć taki guzik resetu.
Tak, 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 kochani.
Kochani, idziemy zwiedzać zakamarki. Tak więc dzisiaj troszkę zwiedzania, troszkę ciekawostek. Paulina, co zrobić, żeby mieć motywację? Ja nie mam motywacji do działania. I dzień dobry, kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Jutro z samego rana wyjeżdżamy. Ja jestem właśnie na etapie pakowania się i stwierdziłam, co ja będę czekała z rozpoczęciem tego vloga do jutra. Zaczynam już dzisiaj, przynajmniej na spokojnie się z Wami jeszcze przywitam, nim jutro, wiecie, gdzieś tam w podróży na szybko. Spakujemy się razem, a jutro z samego rana wyjedziemy. Przygotowuję sobie właśnie kosmetyki, żeby jutro rano się tylko nimi pomalować i od razu spakować je do kosmetyczki. To jest ostatnie, co mi rano zostanie do spakowania, no ale słuchajcie tego. Moje kosmetyki mają jakiś spisek między sobą i patrzcie na to. Moja mgiełka do utrwalania makijażu na finiszu, no dobra, ale to widziałam już wcześniej. Wiedziałam, że będzie mnie czekało to zamówienie. Używam dzisiaj mojego e, sztyftu do konturowania. Słuchajcie, wysuwam, wysuwam, mówię, no nie idzie. Zobaczcie, tyle go zostało. Też już niewiele, więc czeka mnie uzupełnienie zapasów. Tusz do rzęs dzisiaj zauważyłam, że jakoś tak już coś nie idzie, już tak nie wydłuża, już to nie jest ten sam efekt. Kończy się. Bronzer. Świeci pustkami, dosłownie. Podkład. Słuchajcie, naprawdę, on do tej pory leciał normalnie. Biorę sobie podkład. O, tu mi gdzieś strzela w ogóle, zobaczcie, no on, on nie leci już. Strzela naokoło, nie leci, pluje, skończył się. Czy to jest jakaś zmowa? Tak więc jak widzicie, czeka mnie spore zamówienie w Sephorze. Świetnie. Dajcie znać, czy chcecie unboxing. Jeśli tak, to w następnym vlogu po prostu jak to zamówienie przyjdzie, to Wam je odpakuję, pokażę Wam, co wybrałam, jakie kosmetyki teraz, teraz też na lato będę używała, no bo wiadomo, już teraz będę bardziej opalona, więc dostosuję sobie to nowe zamówienie pod moje obecne potrzeby. No ale mówię Wam, dziewczyny, już Wam to kiedyś na vlogu mówiłam, jak się kończy to wszystko naraz. A ja nie kupowałam absolutnie tych kosmetyków wszystkich razem. Ja je gdzieś tam jeden kupiłam miesiąc temu, jeden pół roku temu, wiecie, ale jak się skończyły teraz, wszystkie naraz, jakby się umówiły.
Jako że wyjeżdżamy sobie na weekend, to dużo pakować nie muszę. E, spakowałam przede wszystkim e, takie wygodne outfity. Wzięłam sobie czarne leginsy, kilka topów na ramionczkach do tych leginsów. Wzięłam sobie też jeden taki outfit w stylu bardziej smart casual. E, no i jedziemy, słuchajcie, przede wszystkim odpocząć, zrelaksować się, naładować baterię, zresetować. Jedziemy do jednego z takich parków rozrywki w Anglii, chyba tak bym to przetłumaczyła jako park rozrywki. E, one są mega popularne w Anglii, jest ich od groma e, w przeróżnych miejscach. No i właśnie do jednego z takich parków rozrywki na ten weekend się wybieramy. Więc ja teraz e, dopakuję torbę, mam jeszcze kilka rzeczy do załatwienia, no i widzimy się pewnie już jutro na miejscu. Moi kochani, jesteśmy, dojechaliśmy i przywitało nas dwadzieścia stopni. Jestem zachwycona. Jeśli słyszycie jakieś dzikie krzyki w tle, to są tu roller coastery. Ja co prawda się nie wybieram, ale oprócz tego, że możecie się tutaj zrelaksować, to możecie sobie dać porządną dawkę y, adrenaliny. No ja przyjechałam tutaj po coś zupełnie innego. Odpoczynek, relaksik, do tego ta pogoda, obłęd. Wzięłam sobie też do poczytania książkę, którą Wam ostatnio poleciłam na vlogu. E, Książka Mel Robbins, The Let Them Theory. W ogóle po tym vlogu tyle z Was napisało mi, że kupiliście z mojego polecenia tą książkę, dziewczyny. Nawet nie wiecie, jak mnie ucieszyliście, ucieszyłyście. Wiecie dlaczego? Ja Wam tutaj polecam przeróżne rzeczy i traktuję Was jako takie moje wirtualne przyjaciółki z tego względu, że to, co Wam polecam, to są rzeczy, które poleciłabym swojej przyjaciółce. I tak samo nie poleciłabym Wam rzeczy, których mojej przyjaciółce bym nie poleciła, więc jestem zawsze w tych polecajkach szczera, ale wiecie, polecam rzeczy od jakiejś tam, wiecie, słodyczy, jakiejś pysznej czekolady przez em, kosmetyki do makijażu, do pielęgnacji, em, ubrania, aż po właśnie książki o samorozwoju, bo takie głównie czytam. E, no i jest to książka, e, którą wiele z Was właśnie kupiło z mojego polecenia i cieszę się, bo być może komuś odmieni to pogląd na życie, być może komuś to zmieni tok myślenia, może kogoś to zainspiruje, zmotywuje, doda energii do działania i to jest cudowne. Ale słuchajcie, teraz jeszcze chciałam Wam powiedzieć o jednej rzeczy. Wiecie, że lubię dodawać do moich vlogów taką wartość dodatnią. No i czytam sobie tą książkę The Let Them Theory. <clears throat> No i Mel Robbins tutaj wspomina o jeszcze jednej teorii, e, której jest autorką. Jest to reguła pięciu sekund. Nie wiem, czy znacie regułę pięciu sekund, natomiast jest to świetna reguła, jeżeli jeszcze jej nie znacie, może po tym vlogu wprowadzicie ją u siebie w życie. Ja też ją stosuję. Wiecie, ja teraz jestem tutaj w takim miejscu, gdzie mogę sobie odpocząć, zrelaksować się, ale umówmy się, nie zawsze możemy tylko się relaksować, nie zawsze mamy czas na to, żeby gdzieś pojechać i się odciąć. Czasami musimy działać, mimo że nam się nie chce, mimo że brakuje nam motywacji. E, Mel Robbins, słuchajcie, w swoim życiu przeszła przez taki czas, który był dla niej bardzo e, ciężki. E, wiecie, jak to jest, jak się wali to wszystko naraz, prawda? I ona miała taki okres w swoim życiu, że miała problemy z przeróżnych dziedzin. Jeden problem ciągnął drugi problem e, za sobą i tak się to jakoś toczyło, aż sama przyznała, że w pewnym momencie nie miała nawet motywacji do tego, żeby wstawać z łóżka. I wtedy właśnie pojawiła się w jej głowie teoria pięciu sekund, reguła pięciu sekund, e, która polega na tym, że tak jak NASA wypuszcza swoje rakiety pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, trzy i rakieta poszła, tak samo ty, kiedy budzisz się rano i nie chce ci się wstawać, od razu jesteś przytłoczona problemami, e, które obecnie masz, to nim przyjdą do ciebie te myśli, odliczasz do pięciu. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i działasz. Tutaj jest przykład oczywiście wstania z łóżka, ale to jest cokolwiek musisz zrobić, tak? Często mnie pytacie, nawet wy dziewczyny, Paulina, co zrobić, żeby mieć motywację? Ja nie mam motywacji do działania. Czasami musimy działać, kiedy tej motywacji nie ma. Wtedy przychodzi na ratunek reguła pięciu sekund. Zawsze jest jakieś rozwiązanie. Pewnie zastanawiacie się, tak jak ja się zastanawiałam, no ale czemu to pięć sekund? O co tutaj chodzi? Słuchajcie, chodzi generalnie o tym, o to, że pięć sekund to jest taki strategiczny czas, kiedy przychodzi nam jakiś pomysł do głowy, czy budzimy się i wiemy, że musimy coś zrobić, ale nie mamy motywacji do tego, żeby to zrobić. To nasz mózg w ciągu tych pięciu sekund zaraz po tym pomyśle wymyśli nam wymówki, dlaczego tego nie chcemy robić, przyniesie szereg negatywnych myśli, przypomni nam o tym, o czym nie chcemy. Jeżeli zajmiemy swój mózg przez to pierwsze pięć sekund od tego pomysłu, zajmiemy go, bo zaczniemy odliczać, tak? Czyli skupiamy się na czymś innym. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przeszkadzasz tym myślom, które pewnie by się pojawiły w twojej głowie. Zamiast tych myśli pojawia się to odliczanie. Skupiasz się i po odliczeniu od razu zabierasz się za to, co miałaś zrobić. O, tutaj dziewczyny, chciałam Wam pokazać to zdanie. Every time you count five, four, three, two, one, you will push yourself through hesitation, procrastination, overthinking and doubt. Czyli za każdym razem, jak odliczysz pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, to e, powstrzymasz ten proces prokrastynacji, e, overthinking, czyli takiego nadmiernego rozmyślania, co to będzie i co musimy jeszcze zrobić, tak? I wątpliwości. I you will teach yourself how to take action no matter how you feel. That's why it works. Czyli też nauczysz siebie samego, jak e, działać bez względu na to, jak się w danym momencie czujesz i w jakiej sytuacji w życiu jesteś.
A tak, kochani, wyglądają tutaj domki, w których można się zatrzymać, ale my póki co planujemy gdzieś wyruszyć. Już Wam kiedyś chyba mówiłam, że najbardziej w Anglii lubię takie małe miasteczka, e, bardzo klimatyczne, na które trafia się gdzieś tam zupełnie tak naprawdę przypadkiem. I właśnie wybieram się do jednego takiego e, miasteczka, które nazywa się Pickering. To jest Dan.
Cześć.
Hello, cześć. <laughs> I speak English, you speak Polish, great.
And that looks like I've got a fat belly there, doesn't it?
No, you don't. I have a mic, so I don't know. We need to sort the second one for you, don't we?
Yeah, we do. We keep on asking.
Yeah.
Paulina won't let me on the vlogs.
<laughs> I need to play.
Paulina won't let me on the vlogs.
I will! Don't say that. I always want you on my vlogs. Oczywiście, że zawsze Dan, Dan jest bardzo miło.
That's why I haven't been on him for ages. Because you kicked me off.
That's not true! No!
Kicked me off.
Everybody actually wants you on the vlog.
I've kicked off.
It's not... No! Nie, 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 kochani, ja nie wyrzuciłam Dana z vlogów. To, że Dan nie jest na vlogach...
Tak, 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 kochani.
Are we going to Pickering?
Yeah, let's go.
Okay. Is it where Harry Potter was filmed?
I think part of the line, it wasn't the Pickering station.
Zobaczcie, te starsze domy są zbudowane z takiej pięknej cegły. I'm just saying how beautiful are all, um, old English houses.
Yeah, these are like, look how little the doors are.
Te tradycyjne małe drzwiczki.
They're proper small. They, they are beautiful, but they're small, aren't they?
I know. You wouldn't fit in. You'd have to bend.
Might, yeah, I'd have to duck. There's some what the little ones somewhere.
Yeah? Yeah. Zobaczcie. Lokalne wypieki. Mhm.
Size
Looks great, doesn't it?
Yeah. They're like school cake, isn't it? Do you have that in Poland?
Um, I think so, yeah, yeah, yeah. But I'm more interested in them.
All right. Do you know what this is?
What?
Elizabeth the Second reign. And then the new ones will be a C three, the Charles third.
Aha. Oh yeah, for king.
Yeah. But we'll keep that.
Have you seen my baby? She's not a dame nor a lady. Not in the way she walks, the way she talks, or the way she loves me. Just look at me. I'm like a monkey in a coconut tree. You know I'm overjoyed, 'cause boy, oh boy, she's my gal.
Do you know what one was?
Oczywiście znalazłam sklep z kryształami e, i kamieniami. Is that your birthstone?
Oh, mine's like a pearl. It's like a white one with a. It's actually a pink one as well, but I don't. It's the, there's a pearl one, but it's like all multicolored inside.
I think mine's onyx, which is black.
Oh, I used to love this.
<laughs>
Fool's gold.
Oh, they're stunning.
Right, let's have a look at these. There's loads of
Look at those crystals. Ja uwielbiam kryształy. Jejku, zobaczcie na ten ametyst. Kiedyś oglądałam, <laughs> dziwny fakt, wiem, oglądałam kiedyś Muminki, jak oni znajdowali ametysty w takiej grocie. I od tamtej pory kocham ametysty. Tutaj pamiątki z Wieliczki. <laughs>
That's nice though, isn't it?
Oh yeah? Stunning, what is it?
Don't know that one there.
What's called?
Ammonite or something.
Oh. Yeah, it's really nice. Dan mówi, że jego kamień, e, jego miesiąca mm, urodzenia jest
Yeah, that's mine's like that sort of thing.
mhm, opal. Beautiful.
But that's there's a pink one as well.
Aha. Yours beautiful. Patrzcie, to są dwa kamienie e, Dana w związku z jego miesiącem urodzenia. Wow.
That'd suit me, that one on a necklace, wouldn't it?
You're lucky. <laughs> Yeah. <laughs> Dan z takim różowym kamieniem na szyi. Sexy. <laughs> So what about me?
Yeah. This is the um yours is just a black stone.
<laughs> Any from the street. <laughs> Dobra, zobaczmy mój kamień. How many?
Pearl. Oh, you've got three. Oh, you've got pearl.
Pearl?
Oh, I shouldn't have told you that. You'll want one.
No way, I didn't know that mine's pearl.
You don't need pearl on your necklace.
I tak she doesn't say onyx at all.
I looked at yours the other day and I forgot to tell you, actually.
Oh, <gasps> pearl.
Well, I chose not to tell you.
Kochani, moim kamieniem e, jest perła.
Trust you have an expensive one.
<laughs> mm, to są moje, zobaczcie.
They're quite nice, then.
Amazing. I'm actually happy with pearls.
Oh, I bet you are. <laughs> I would be.
<laughs> On mówi, dlaczego ty zawsze musisz mieć jakiś drogi. No wiadomo, no.
Oh, wow.
Okay.
That's amazing.
Mm-hmm.
Czego tu nie ma, kochani? Czego tu nie ma? <laughs> Sound bath or something like this?
Definitely what? Yeah,
Have you seen my baby? She's not a dame nor a lady.
Kochani, idziemy zwiedzać zakamarki. Wow.
never been here.
Aha. Kościół. Tradycyjny angielski kościół. I cmentarz. It's beautiful, isn't it?
Yeah, it is.
Wow. Zobaczcie, to jest zegar słoneczny. O, tutaj. Is it working properly?
That's the time.
Mhm.
And it's slightly, it's slightly off because the the one the one on this end, see the V and the one, that's four, and it's quarter past four, and then the three lines obviously is three.
szesnasta dziewiętnaście. Yeah.
So it's, I think it should be round up there, but
Yeah.
so it's slightly off.
Slightly off.
Yeah.
Amazing though. Isn't it?
Yeah, it's cool that. It's an hour out.
Right. <laughs> It's quite, it's quite a difference.
Let's tell the sun. You can tell the sun. <laughs>
<laughs> A tutaj, kochani, tymi schodami, aha, tu zejdziemy tutaj. No bo nie jest to duże, więc to można obejść w koło. Tutaj za mną jest ten dworzec kolejowy, o którym Wam e, mówiłam, e, a raczej o którym Dan Wam opowiadał w związku z Harrym Potterem. A tutaj właśnie naprzeciwko są drzwi. Nad tymi niebieskimi drzwiami jest napisane Hogwart. A zobaczcie, a tutaj tuż obok Dan właśnie zauważył sklep, e, taki malu, taką malusieńką księgarnię klimatyczną. Tam w środku, widzicie, są książki, trochę jak z Notting Hill, jeśli oglądaliście ten film. E, z, chyba tam był Hugh Grant i Julia Roberts. Was it Julia Roberts? I think so.
I think, yeah, I think it was, wasn't it?
Aha, świetny film.
You could do with names I wouldn't remember.
<laughs> Tak więc dzisiaj troszkę zwiedzania, troszkę ciekawostek. Mam nadzieję, że lubicie takie ciekawostki i zwiedzanie. Ja sama zwiedzam w tym momencie. W każdym razie to jest ta, po tej linii jechał pociąg do Hogwartu. E, I wszystkie te perony właśnie wyglądają bardzo podobnie i na jednym z tych peronów zatrzymywał się właśnie ten pociąg, zabrał Harry'ego, Rona, Hermionę i odjechał do e, Hogwartu. A że jest to ta linia, którą ten pociąg jedzie do tej miejscowości, w której to kręcono, no to wszędzie są jakieś takie znaki em, odnośnie Hogwartu czy Harry'ego Pottera. No zresztą <laughs> cała ta Anglia tutaj wygląda troszkę jak z tego Harry'ego Pottera. E, te wszystkie uliczki, te małe miejscowości, tak mi się to wszystko kojarzy i, i uważam, że są naprawdę piękne i klimatyczne.
I am
A tutaj, słuchajcie, po prawej, o tutaj do tego pubu, który tu widzicie, idziemy właśnie na obiad za chwileczkę. O, tutaj. Także ja się ogarnę, przebiorę troszkę bardziej wyjściowo i pójdziemy sobie właśnie tam do tego pubu, to może też Wam pokażę, jak już będziemy na miejscu, co zjemy, zobaczymy. Ja tak naprawdę nie planowałam filmować tego vloga i tak to jest, słuchajcie. Muszę odpocząć i filmuję. Ale ja tak to kocham robić, że zawsze mówię, że ja odpoczywam nagrywając.
I dzień dobry, moi kochani, witam się z Wami z samego rana kawusią w ten przepiękny, słoneczny dzień. Dzisiaj znowu mamy dwadzieścia stopni, bezchmurne niebo, więc ja zaraz zrobię sobie makijaż, może nawet tutaj przy stoliczku na zewnątrz. Słuchajcie, czekam sobie jeszcze tutaj na Dana, bo poszedł po takie wejściówki dla nas teraz załatwić i patrzę na tych ludzi na rollercoasterach i słuchajcie, to mi pokazuje, każdy z nas odpoczywa na inny sposób. Wiecie, to jest tak jak jeździ się na wakacje. Jedni lubią chodzić od rana do nocy, drudzy leżakować nad basenem, trzeci jeszcze co innego. Tak jak tutaj na przykład ja sobie wzięłam książkę, będziemy sobie spacerować, odpoczywać i dla nas to jest odpoczynek, ale inni ludzie przyjechali odpocząć i jeżdżą w kółko na tych rollercoasterach i to jest super, jak każdy z nas robi co innego, żeby odpoczęła mu głowa. Ja na przykład na takim rollercoasterze to bym się dziesięć razy bardziej zestresowała po takim <laughs> wyjeździe, powiem Wam szczerze. Ale tutaj też jest właśnie zoo, są różne knajpki, można coś zjeść, czegoś się napić, dziesięć dwadzieścia minut stąd są jakieś różne wioseczki. No właśnie bardzo fajne są te parki rozrywki w Anglii, bardzo popularne są też tutaj. No i zobaczcie, że każdy z nas odpoczywa w inny sposób. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy odpoczywacie, bo wiadomo, że nie zawsze ma się czas wyjechać, tak? No, każdy z nas czuje od czasu do czasu taką myśl i takie uczucie, że muszę odpocząć, muszę odetchnąć. No i co sprawia, że Wy odetchniecie, kochani? Nawet jeśli nie chcecie tego pisać, to zastanówcie się, kiedy głowa Wam odpoczywa. Może to być przeczytanie książki właśnie o samorozwoju, która wprawi Was w pozytywny nastrój, zmotywuje do czegoś. E, może to będą jakieś roller coastery, jakieś takie szalone rzeczy, e, które Was relaksują. E, być może spacery, domowe spa. Wcale nie trzeba wyjechać, tak? Natomiast jeżeli czujecie w tym momencie właśnie to, o czym powiedziałam, muszę odpocząć, to zastanówcie się, co pomoże Wam odpocząć. Czy to będzie nawet właśnie jakaś maseczka w domu, domowe spa, odcięcie się od czegokolwiek, nowa książka, spacer na świeżym powietrzu, może wyjazd weekendowy, jeżeli macie na to czas i ochotę em, i przestrzeń w tym momencie. Niektórzy może potrzebują obejrzeć mojego vloga, żeby odpocząć. E, w każdym razie, cokolwiek to jest, cokolwiek Was relaksuje, cokolwiek sprawi, że Wasza głowa odetchnie, Zastanówcie się, co to będzie i zróbcie to. To jest wasza misja po tym vlogu, to jest przesłanie tego vloga, bo każdy z nas od czasu do czasu potrzebuje wcisnąć taki guzik resetu, zresetować się i, i ważne jest to, żeby wiedzieć, jak się relaksujemy, co nas relaksuje, co sprawia, że głowa nam odpoczywa. Wiecie, co jest zabawne? Że dla mnie nawet taka rzecz bardzo prosta, jak brak zasięgu, gdzie tutaj mam naprawdę mega słaby zasięg, to też jest odpoczynek, dlatego że ja bardzo dużo czasu spędzam w mediach społecznościowych, co jest oczywiste w związku z tym, co robię, absolutnie na to nie będę narzekać, bo to jest oczywiste, ale często łapię się na tym, że gdzieś tam w wolnej chwili, tak, a to odpiszę na e, wiadomości, to odpiszę na komentarze, tu zrobię to, tu tamto, w międzyczasie, tak wiecie. A tutaj nie mogę nic zrobić w międzyczasie. W międzyczasie mam ciszę, spokój, mogę sobie poczytać książkę, do internetu nie zajrzę, bo nie mam zasięgu. To jest taka mała rzecz, widzicie? Nic nie kosztuje, a to mnie relaksuje, to sprawia, że głowa mi odpoczywa. Więc znajdźcie takie rzeczy proste, banalne, rzeczy z dnia codziennego, które pozwolą Wam odpocząć, pozwolą zresetować Wam głowę, wcisnąć ten przycisk resetuj, kiedy czujecie, że właśnie muszę dzisiaj odpocząć i zróbcie to. To jest Wasza misja po tym vlogu.
Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone.
Kochani, nagrywam zakończenie tego vloga już teraz, bo nie lubię kończyć vlogów bez zakończenia, a nie wiem, jak później się to potoczy, czy się za bardzo nie zrelaksuję i zapomnę na przykład nagrać zakończenia, więc żegnam się na wszelki wypadek już z Wami teraz. Cudownego dnia, kochani. Zróbcie coś dla siebie, naprawdę. Cokolwiek, najmniejszą rzecz. Jakąś taką małą przyjemność, dzięki której troszeczkę też właśnie odpoczniecie. Dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Run away from home, why don't you?